A teraz czołowa piątka po serii pierwszej. No i rozpoczynają Łukasz Rutkowski. Bardzo dobry pierwszy skok, sto dwadzieścia trzy metry. No i dał mu tę wysoką piątą lokatę. W drugiej serii fantastyczny skok Marcina Bachledy, sto trzydzieści cztery metry. Zakopiańczyk długo prowadził. Teraz na pozycji lidera Michael Uhrmann, sto trzydzieści trzy metry w tym swoim drugim skoku Niemca. A teraz popatrzmy, co zrobił Łukasz Rutkowski. Dobrze wyszedł z progu. No i teraz leć, leć jak najdalej. Bardzo ładny skok. Nie doleciał do stu trzydziestego metra, ale powinno wystarczyć do miejsca w czołowej dziesiątce tych zawodów.
No myślę, że Łukasz będzie zadowolony z tego konkursu.
sto dwadzieścia pięć i pół.
Dwa długie skoki.
Wytrzymał więc tę presję. Skoczył dwa i pół metra dalej niż w serii pierwszej. Nie tak daleko jak ci, którzy w tej chwili zajmują czołowe lokaty, ale myślę, że utrzyma swoją pozycję w czołowej dziesiątce tych zawodów. Poczekajmy, noty siedemnaście i pół, siedemnaście punktów od jednego sędziego.
No, trochę problemy tu przy lądowaniu, to niskie noty będą.
I dziewiąta lokata. Dziewiąta, zatem może tutaj nie wystarczyć, aby to miejsce w pierwszej dziesiątce utrzymać. Łukasz Rutkowski jest nawet za Marcinem Bachledą, który jest w tej chwili szósty. No i zobaczymy, pozostała nam już tylko czwórka. Tom Hilde, później Maciej Kot, Ville Larinto i prowadzący po pierwszej serii Gregor Schlierenzauer.
Może tak być, że Marcin Bachleda będzie w tym konkursie najlepszym Polakiem, ale życzę Maćkowi, żeby tak nie było. <laughs>
No ale byłby to niesamowity awans z trzydziestego miejsca do pierwszej dziesiątki.
Tak jest.
Zobaczmy, jak poradzi sobie Tom Hilde. Niezły pierwszy skok, sto dwadzieścia trzy metry. Norweg latem jak na razie skakał słabo. No i teraz ten skok także bez rewelacji, gdzieś porównywalny ze skokiem Łukasza Rutkowskiego.
No tak, nie za dużo. Też lądowanie nie najlepsze.
sto dwadzieścia pięć i pół. Dokładnie zatem tyle samo, ile w drugim skoku Polak. I Tom Hilde wyprzedzał Łukasza Rutkowskiego o pół punktu. I po pierwszym skoku teraz noty za styl no, nieco wyższe uzyskał Norweg, a zatem będzie przed Polakiem. Tak jest, Tom Hilde na miejscu dziewiątym, Łukasz Rutkowski spada na miejsce dziesiąte, no i pozostała nam już tylko trójka. Na pierwszym z tej trójki jest młody, siedemnastoletni zakopiańczyk Maciej Kot. Jak na razie najlepiej z Polaków prezentował się latem. Spójrzmy na tą biało-czerwoną chorągiewkę. Nie powiewa tak jak przed skokiem Marcina Bachledy. Łukasz Kruczek oczekuje, co zrobi ostatni z jego podopiecznych. Zobaczmy i trzymajmy kciuki. Maciej Kot w powietrzu. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, niezła prędkość. No i teraz leci jak najdalej.
No ładnie.
Poprawny, dobry skok. Ponad sto dwadzieścia pięć metrów. sto dwadzieścia pięć i pół, kolejny trzeci skok wylądowany dokładnie w tym samym miejscu. Takie same odległości uzyskiwali wcześniej i Łukasz Rutkowski, i Tom Hilde. A zatem miejmy nadzieję, że tę dwójkę Maciej Kot wyprzedzi.
Na pewno wyprzedzi.
Bardzo ładne noty za styl. Czterech sędziów dało osiemnaście punktów, a zatem będzie przed Tomem Hilde.
Styl powinien być lepszy.
A czy zdoła wyprzedzić także Andreasa Koflera, który jak na razie jest ósmy? Zdołał na szóstym miejscu. No i proszę, jego nota dwieście czterdzieści trzy i trzy dziesiąte punktu, a zatem ex aequo z Marcinem Bachledą.
Ex aequo z Marcinem.
Maciej Kot na szóstej pozycji. Pozostała nam już tylko dwójka, a zatem będziemy mieli dwóch Polaków w czołowej dziesiątce tych zawodów. Są nimi Maciej Kot i Marcin Bachleda. Kto te zawody wygra? Czy będzie to Fin Ville Larinto? No byłaby to duża niespodzianka. Drugi po serii pierwszej, sto dwadzieścia cztery metry, równo dziewięćdziesiąt kilometrów, troszkę niespokojny lot. No i krótki, nieznacznie tylko przekroczył sto dwadzieścia metrów, a zatem Ville Larinto spadnie w klasyfikacji za naszych reprezentantów.
No i za naszymi zawodnikami.
No i niesamowity awans Marcina Bachledy z trzydziestego miejsca po serii pierwszej do czołowej dziesiątki. Marcin Bachleda jest w tej chwili szósty ex aequo z Maciejem Kotem. No ale co najwyżej przesunie się na miejsce siódme po skoku Gregora Schlierenzauera, bo już tylko jeden zawodnik pozostał nam na liście startowej.
No raczej tak będzie. <laughs> To musiałoby się coś
Osiemnastolatek z Lahti, Ville Larinto, sto dwadzieścia cztery metry, dwunasta pozycja, jest także za Łukaszem Rutkowskim. Trzeci nasz reprezentant na miejscu jedenastym, najprawdopodobniej ukończy więc rywalizację na miejscu dwunastym. No a teraz Michael Uhrmann, który cały czas prowadzi, przypomnijmy, sto trzydzieści trzy metry w serii drugiej. Czeka na to, co zrobi ostatni zawodnik drugiej serii konkursu, Gregor Schlierenzauer. Żółty plastron, ten żółty numer startowy lidera klasyfikacji łącznej cyklu Grand Prix. W pierwszej serii sto dwadzieścia pięć bez rewelacji, a jak będzie teraz? Gregor Schlierenzauer w powietrzu. Ładnie i daleko, ponad sto trzydzieści metrów, a zatem on zwycięży w tych zawodach.
zdecydowanie zwycięży.
Brawa dla Gregora Schlierenzauera, sto trzydzieści pięć metrów, bardzo proszę, najdłuższy skok tego konkursu, najdłuższy skok drugiej serii.
Dłuższy skok.
Dalej nawet od Marcina Bachledy, którego skokiem tak długo się zachwycaliśmy, który tak długo był liderem tego konkursu. Gregor Schlierenzauer, osiemnastoletni zawodnik z Innsbrucku. Przypomnijmy, przed rokiem w letnim cyklu Grand Prix na miejscu trzecim, później zimą w Pucharze Świata na miejscu drugim. No i teraz wszystko na to wskazuje, że on będzie zwycięzcą letniego cyklu Grand Prix w roku dwa tysiące.